Siemanko, Maciej z tej strony. Dzisiaj mam dla Was taki nietypowy materiał troszeczkę, ponieważ e, nagrałem go jeszcze w końcówce roku dziewiętnastego, e, ale dużo się działo, mieliśmy akcję T S L dzieciom i, i jakby nie miałem czasu na jego opublikowanie. Z-, zrobiłem materiału godzinę dwadzieścia i postanowiłem to podzielić na trzy części. Jest to rozmowa z windykatorem, e, transportowym, który ściąga pieniądze od, e, klientów, którzy zalegają z wypłatami firmie transportowej. Bardzo dużo ostatnio słychać na temat tego, że firmy transportowe upadają jedna po drugiej, ale czy zastanawialiście się, dlaczego tak może być? Myślę, że to może być jeden z przykładów, dlaczego firmy transportowe borykają się z ciężką sytuacją finansową. I jest to materiał dla prosperujących już firm transportowych, dla ludzi, którzy chcieliby otworzyć firmę transportową. Myślę, że może to być ciekawa wskazówka dla wszystkich. Miłego oglądania.
Cześć.
Cześć. Cześć Maciej. Kurde, miło Cię poznać, ty całkiem inaczej sobie wyobrażałem Ciebie.
Do tej pory to znajdę, nie? Masz trochę czasu?
No mam trochę czasu, właśnie wygospodarowałem sobie już i tak zeszło mi, wiesz. Kurde, się sapałem po tych schodach, nie? Zeszło mi się, kurde, po tym. Ściągnę buty, zeszło mi się w ogóle z drogą, wiesz?
Kurde, no.
Gdańska, ty, kawałek jest, nie?
Dobrze, że znalazłeś chwilę w tym swoim zabieganym życiu.
Kawka, no.
Wiesz co, w ogóle długo myślałem. Długo myślałem nad tym tematem, czy go w ogóle poruszyć, bo no ciąży mi to. Przed kamerą nie występowałem, a już w ogóle w takim, w takim kontekście. Długo się zastanawiałem, czy w ogóle poruszyć temat, bo no i jakby nie było, spędziłem w firmie ile już będzie? osiem lat.
Mhm.
osiem lat na windykacji. I tak naprawdę, kiedy zaczynałem to wszystko, no to yy, nie do końca tak to sobie wyobrażałem. Gdzieś tam, wiesz, cierpliwość się kończy z biegiem czasu. I po prostu po pewnym czasie jesteś już, już tak wkurwiony, że chcesz o tym komuś powiedzieć.
Wszystkie brudy będziesz wyciągał?
Wszystkich nie mogę.
Czym się zajmujesz i, i dlaczego się tu znaleźliśmy jeszcze raz?
No i jestem od około ośmiu lat windykatorem w firmie transportowej. Tak jak Ci już mówiłem wcześniej, nie mogę Ci wyjawić, jaka to jest firma z powodu interesu. E, firmy, która nadal działa, ale już niestety jest na bardzo słabym, właściwie takim końcowym etapie swojej działalności. I e, zaprosiłem Cię tutaj e, dlatego, żebyśmy mogli sobie porozmawiać o tym, w jaki sposób taka firma jak moja może upaść. Przede wszystkim o tym, że powody dużych problemów firm takich jak moja niekoniecznie pokrywają się z tym, co, e, jakie są wyobrażenia w branży.
A twoja firma to jest firma transportowa?
To jest, to jest firma transportowa, która ma swoje auta. Czasami coś tam, coś tam sprzedawaliśmy, ale to raczej marginalny, marginalny procent naszej, naszej działalności.
Jaka jest twoja rola w firmie?
Ja się zajmuję windykacją, czyli, e, czyli po prostu ściąganiem należności za to, co wypracuje spedycja. Jak ciężko jest odzyskać to, e, co spedycja wypracuje, jak, e, jak łatwo jest wpaść w różne pułapki, które znajdują się w zleceniach, które nie są widoczne na pierwszy rzut oka, a dowiadujesz się o nich dopiero kiedy transport trwa, albo kiedy się zakończył, albo kiedy po dwóch miesiącach przychodzi czas płatności.
I pieniądze nie przychodzą.
I pieniądze nie przychodzą, albo, albo przychodzą w, w mniejszej kwocie, albo właśnie nie przychodzą w ogóle, ale nie dlatego, że firma padła, tylko dlatego, że zgodziłeś się na jakieś tam zapisy, e, które e, nakładają na ciebie kary, na przykład w wysokości frachtu. Na pewno brałeś kiedyś jakieś zlecenia z giełdy, tak? Chyba na tym ostatnim filmie próbowałeś coś tam wziąć.
No, zacznę.
Próbowałem.
No i jakie miałeś wrażenia?
No, wrażenia miałem takie, no właśnie nie chciałem iść na giełdę z tego względu, że mam, mam kolegów, wiesz, którzy, którzy też jeżdżą z giełdy i generalnie mi to odradzali.
Mhm.
Ale też jakby nie chcę naskakiwać na giełdy, wiesz, że one są złe.
Tak.
Uważam, że też można trafić uczciwego klienta na giełdzie, no ale ja bałem się właśnie zaryzykować, nie?
Mhm.
Przez to właśnie przez te niepłatności, bo koledzy mówili, że trzydzieści procent firm płaci na czas, a pięćdziesiąt procent gdzieś trzeba cały czas gdzieś, gdzie są pieniądze za faktury i tak dalej.
Mój dzień pracy wygląda tak, że mam po prostu firmy, od których muszę e, ściągnąć pieniądze należne za fracht.
I przychodzisz do pracy i codziennie masz listę,
Firma nie zapłacił?
Tak, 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 tak. Zresztą no, firma zadbała o to, żeby, żebyśmy mieli odpowiedni system, e, także mm, nie musimy sami szukać, kto nam nie zapłacił, mamy to wszystko ładnie zorganizowane. No ale to, to nie wystarcza. Masz sytuację, że dzwonisz, firma jest załóżmy francuska, ja mówię w dwóch językach, po francusku nie mówię.
czyli po angielsku.
Tak, tak, po angielsku i po niemiecku mówię. Eee, I dzwonisz do Francji, próbujesz się dogadać w którymś z, z tych mniej znanych języków. Po prostu się nie udaje, tak? Jest tylko francuski. Okej, ze spedytorem się dogadałeś. Po niemiecku, czy, czy w jakimś tam innym języku, czasami nawet, nawet spedytorami są, są Polacy, także tutaj, tutaj ten kontakt jest spoko, bo w momencie e, dawania frachtu, jeśli klientowi zależy, no to on zrobi wszystko, żeby się dogadać z tobą.
Tak.
Ale potem nie rozmawiasz wcale z tym, z tym, z tym spedytorem, z którym ustalałeś transport. Rozmawiasz z panią księgową.
Ty zajmujesz się windykacją nie tylko na terenie Polski.
Nie, o, oczywiście, no wiesz, my jesteśmy sporą firmą, yy, pozyskujemy klientów bezpośrednio też.
Ale też...
Mamy, ma, mamy sporo klientów z zagranicy, ale ta ściągalność z zagranicy no, nie wygląda tak cukierkowo, jak wygląda w zleceniach, albo jak wygląda w tych ofertach na Transie czy na Teamu, gdzie masz po prostu podany termin płatności, no i bierzesz to i zakładasz, że ta kasa spłynie, tak?
Mhm.
Bo przecież termin jest. I tutaj tak naprawdę dzisiaj e, przed nami jest cały, cały temat, kilka tematów do przepracowania. Ja się dość mocno przygotowałem, także e, mam tutaj trochę danych, którymi będę się wspierał w trakcie. No, poświęciłem trochę, trochę czasu na to, żeby, żeby temat przerobić dogłębnie, tak? Bo moglibyśmy tutaj się spotkać, porozmawiać piętnaście minut, że jest źle i, i się pożegnać, ale no też nie, nie na darmo pokonałeś taką, taką drogę.
No właśnie, no. No właśnie ja też oczekuję konkretów, wiesz, że...
Ja bym to chciał mocno, mocno przepracować, bo ty jako kierowca i jako właściciel firmy e, niekoniecznie, myślę, masz świadomość tego, co się dzieje i jakie są zagrożenia i co się dzieje tak naprawdę po stronie e, klient pierwotny i firma transportowa.
Mhm.
Dostaję zlecenie. Weźmy taką, taką na przykład firmę polską. Dostaję zlecenie, które ma trzy cztery strony. Interesuje Cię najbardziej pierwsza strona, bo masz tak, termin płatności, masz e, miejsce załadunku, datę, miejsce rozładunku, datę, co, dane kontrahenta, czego Ci jeszcze potrzeba, żeby wykonać fracht.
Mhm.
No tak.
To, nie? Patrzysz, patrzysz, czy się zmieścisz.
Ewentualnie jaki towar.
Tak, jaki towar, e, jaka naczepa jest potrzebna, patrzysz, czy się zgadza, no i co, jedziesz, nie? Patrzysz tylko, jaki masz podmiot. A potem masz cztery strony e, maczkiem, taką czcionką, czwórką czy, czy trójką i tam masz pięćdziesiąt punktów. Myślisz, że ilu ludzi to czyta?
Myślę, że, że prawie nikt tego nie czyta.
No, no wszyscy myślą, że tam jest co, jakaś może e, kara za spóźnienie, tak? No ale przecież ty się nie spóźniasz, ty jesteś solidny, no to ciebie to nie dotyczy.
Mhm.
Jakieś tam bzdury pewnie. No więc nie, nie czytasz tego, tak? No bo szkoda czasu, bo masz kolejne auto do załadowania, więc po co to czytać? Twoja księgowość wystawia fakturę. Faktura ma termin trzydzieści dni, bo taki był w zleceniu. Czyli w ogóle super termin. Bardzo dobry. No a płatności nie ma.
Okej, dzwonisz do tej firmy. Firma polska, więc się, więc się dogadujesz, nie ma problemu. Eee, I mówisz tej firmie, że, że, faktura jest nie, że faktura jest niezapłacona. Pytasz, kiedy mają zapłacić. Eee, jeśli mówią, że nie, że nie zapłacą, no to mówisz, jakie są konsekwencje. Tylko że problem jest taki, że ta firma ma, ma podstawy do tego, żeby nie płacić.
Okej.
Ale jak to? Przecież miałeś trzydzieści dni, tak? Ma podstawy, żeby nie płacić, bo w punkcie szóstym zlecenia jest napisane, że w wypadku niedosłania dokumentów w terminie siedmiu dni od rozładunku, przy czym twoja dyspozycja to jest dwa trzy tygodnie, czyli nie, nie, nie doszłeś tego, bo jeszcze liczy się data wpływu tych, tych dokumentów. A
trzydzieści dni od daty wpłynięcia dokumentów.
e, tak, przy czym jeśli e, w ciągu siedmiu dni od rozładunku nie doślesz im tych dokumentów w oryginale, wydłużają termin płatności do dni sześćdziesięciu.
Okej.
No i dobra, okej, to ci powiedzieli. Czyli czekasz kolejny miesiąc. Kolejny miesiąc jesteś bez tej kasy, tak? Załóżmy w ogóle, że to był ładunek od polskiej firmy, ładunek wyjazdowy, czyli te, te dokumenty dopiero będą u ciebie za trzy tygodnie. No dobra, więc jakoś tam przeżyjesz ten, ten, ten kolejny miesiąc bez tej kasy. Powiedzmy, że dostaniesz za, za kilka innych zleceń, więc dożyjesz. Fracht był za tysiąc, dostajesz pięćset euro od tej firmy po dwóch miesiącach.
Okej.
Pytasz dlaczego? Bo punkt szósty zlecenia brzmiał, e, w wypadku, w wypadku niedosłania e, dokumentów w ciągu siedmiu dni e, zmniejszamy stawkę frachtu o pięćdziesiąt procent. Czyli nie, nie dość, że czekałeś, to czekałeś tylko na połowę.
Okej.
No i co robisz w takiej sytuacji?
No.
Ja jestem też ciekaw właśnie, co tobie, jako człowiekowi niezwiązanemu z windykacją, przychodzi do głowy, bo to też będzie, będzie przychodziło do głowy większości firm, które nie miały problemów tego typu do tej pory.
Albo styczności z windykacją, bo jeśli bym już bym taki temat kiedyś przerabiał, to na pewno bym się odezwał do jakiegoś człowieka, który windykuje takie pieniądze, ale, ale w takim przypadku to podejrzewam, jakbym miał na przykład z Francuzem walczyć w języku ich ojczystym, no to, no to bym wziął te pięćset i, i dał sobie spokój, nie?
Dokładnie. No. No, ale nie, załóżmy wariant łatwy. Polska firma, tak?
A, polska firma.
Polska firma. Wyjazd z Polski, polski klient, taki zapis. Co robisz?
No nad tym trzeba było się grubo zastanowić, bo co nawet się w takich przypadkach robi, czy to sądownie, czy ale znowu za pięćset euro.
A pytanie, czy dbając o swoją flotę, jesteś, jesteś małą firmą, powiedzmy.
Mhm.
Dbając o załatwianie ładunków, dbając o, yy, powiedzmy, jakieś tam pilnowanie kierowców, tak? Dbanie o firmę. Czy masz czas na to?
No podejrzewam, że nie miałbym na to czasu, nie?
No.
Albo nie chciałbym na to tracić czasu.
Więc odpuszczasz. A jak nie odpuszczasz, to idziesz do sądu. Wykładasz na prawnika, żeby się zajął sprawą. Prawnik nie, płacu- nie pracuje za darmo i nie, nie ma niskich stawek.
Mhm.
Za samo przeczytanie sprawy prawnik bierze swoją marżę. Idziesz do sądu, A sąd ci powie, to dlaczego się zgodziłeś na takie zlecenie? Warunki są jasne, tak? Więc, więc nie idziesz do sądu, jesteś pięćset euro w plecy. No a firma jest zadowolona, bo zrobiła. Eee...
No bo takie, takie sytuacje to się często słyszy właśnie na, na giełdzie, to taka pospolita sprawa, nie?
Tak.
Że, że ktoś tam nie zapłacił, no i no przy takich małych firmach jak moja, no to, to nie ma szans, że stary, żeby wyciągnąć takie od kogoś.
Mhm. No, jak masz dział, który się tym zajmuje, to jeszcze e, płacisz komuś, żeby ktoś się tym zajął, tylko tym, tak? Ale jak, no, no co, taką sprawę oddasz komu, spedytorowi swojemu i jego auta będą stały, no nie zrobisz tego, no.
Który i tak ma na głowie już.
Musisz się z tym, musisz się z tym pogodzić, a pytanie po, po ilu e, takich przypadkach godzenia się z tym będziesz miał dość. I ile jest w stanie takich przypadków twoja firma wytrzymać, ile jest w stanie kosztów ponieść. To weźmy sobie na przykład drugi przypadek, transport międzynarodowy. Spóźniasz się, bo są korki. Spóźniasz się na rozładunek dwie godziny. No niby to jest normalne, tak? Spóźnienia w transporcie się zdarzają, nie jest to nic nowego. No i wydaje ci się, że jeśli dogadałeś z kimś fracht, to tak samo e, dobrze będziesz w stanie dogadać się, jeśli chodzi o to, o to spóźnienie, bo przecież jesteście w jednej branży, pracujecie tak samo, on też to powinien rozumieć. Ale, ale ten transport dojechał, myślisz, że jest zamknięty, wystawiasz fakturę, wysyłasz doki, czekasz na kasę.
Mhm.
Po tygodniu od tego rozładunku dostajesz notę trzysta euro.
Okej.
Za spóźnienie. Tylko jest wpisane spóźnienie. Tacy klienci sobie to po prostu odciągają od swoich płatności. W zleceniu masz zapis. Masz, masz zapis trzysta euro za spóźnienie. Nie jest napisane, czy za godzinę, czy za dobę, czy za dwa dni. Spóźnienie jest spóźnienie.
No to raczej.
Nie, nie odzyskam, no bo jasny zapis, nie?
Taki zapis jest nielegalny, bo to jest transport międzynarodowy, a według konwencji C M R musisz, e, musi być udowodniona strata, która została spowodowana przez to spóźnienie. Bez tego nie mogą się obciążyć.
Mhm.
Ale co zrobili? Oni są w Niemczech, ty jesteś w Polsce. Prawnik w Niemczech nie, nie będzie kosztował tyle, co ten, co, co ten polski z tego pierwszego przypadku. Będzie kosztował dwa, trzy razy więcej. Szczególnie jeśli nie masz jakiegoś stałego, jakiejś stałej relacji z prawnikiem, która pozwala ci te koszty trochę, trochę zniżać, tak? Jeśli masz pierwszą, drugą, trzecią taką sytuację, no to nikt z tobą, żaden prawnik nie podpisze z tobą żadnego porozumienia, no bo jesteś po prostu za mały. No i znowu jest te trzysta euro w plecy, piszesz pismo do tej firmy, dajesz nawet do tłumacza tam. E, odżałujesz te pięć dych na jedną stronę tłumaczenia, żeby było po niemiecku. No i, no i wysyłasz, no oni, oni ci wysyłają. Nie, no to jest w zleceniu, zlecenie jest ponad konwencją, mimo że nie jest według prawa, ale ty masz rację, oni mają hajs.
Mhm.
Kto wygrywa? Zawsze wygrywa ten, ten kto ma hajs, nie ten, kto ma rację. To...
To nie jest uczciwa branża. I te zlecenia to nie jest jakaś tam abstrakcja, która jest tylko jak straszek. Nie. Szczególnie dla firm, z którymi taki klient mający takie zapisy nie ma stałej relacji. No to on ci może po prostu wgnieść. On jest, jesteś, jesteś właściwie dla niego nikim. No bo jak nie ty, to kolejny pojedzie za, za jakąś tam stawkę, którą, którą zaproponuje, bo i tak oni sobie tą stawkę odbiją na tych właśnie pięćset euro, trzysta euro.
No tak.
Odbiją sobie to e, na tych karach, które są właściwie wliczone. Bierzesz fracht, tak, bierzesz fracht tysiąc euro.
Niemcy?
Przychodzi przelew terminowo, bo to Niemcy, czterysta pięćdziesiąt. Z numerem twojej faktury na tysiąc. Dzwonisz do spedytora. Spedytor nie ma czasu, bo ma kolejne frachty i, i w ogóle już jesteś dla niego nieważny, no bo już zrobił z tobą ten, ten fracht, nie ma kolejnych, więc jesteś nieważny, bo to, bo to teraz tobie zależy.
Mhm.
Wcześniej jemu zależało i tobie też, a teraz tylko tobie. No i próbujesz się dowiedzieć, o co chodzi z tą niedopłatą. Myślisz, no kurde, oszukali mnie, tak? Miało być tysiąc, jest, jest niecałe pięćset. Eee, w końcu tam się, powiedzmy, dodzwonisz do jakiejś tam księgowej jednej firmie, która e, mówi w jakimś języku cywilizowanym i e, ona mówi, no tak, no bo tutaj macie taki rachunek paletowy. Jaki rachunek? Nie dostaliśmy nic. A, no, no to pewnie ktoś tam zapomniał wam wysłać, to ja ci zaraz wyślę. No i co? Dostajesz rachunek pięćset pięćdziesiąt euro i pytasz, za co to jest. No to ja ci doślę konto paletowe. Dostajesz konto paletowe, taki tam wyciąg, yy, czasami nawet ma cztery pięć stron, yy, wszystkich ruchów paletowych, czyli gdzie ile załadowałeś palet z towarem, gdzie ile wymieniłeś, gdzie ile dostałeś z powrotem, gdzie ile nie zdałeś. No i tam wynika, że załóżmy w ciągu zeszłego roku brakuje im pięćdziesięciu palet. No i tak, zatrudniasz jakiegoś człowieka, który ci to w ogóle rozszyfruje, żeby było wiadomo, o co chodzi. Kiedy pytasz tego swojego klienta, on ci, on ci nigdy nic nie powie, no bo mówi, tu masz konto, zapoznaj się i wszystko jest jasne, z naszej strony wszystko jest ok.
Wszystko jasne.
No i w końcu dochodzisz, że załóżmy źle ci policzyli trzydzieści palet. Tamte, wiesz, dwadzieścia to byś jeszcze przełknął, nie? Ale no, no trzydzieści to już masz, e, to już masz ponad połowę tego konta. No i masz kwit na te palety, że je zdałeś, bo była zrzutka, zdałeś je. Wysyłasz do tej firmy, czekasz, cisza. Dzwonisz, spedytor nie ma czasu, bo już się, już się dorobił na tym, tak?
Mhm.
I znowu, co robisz? Prawnik w Niemczech po raz kolejny? Okej, po dziesięciu sprawach to się, to się zaczyna, powiedzmy, opłacać, ale też prawnik musi być dobry, sprawdzony.
Mhm.
No i musisz sporo wyłożyć najpierw, żeby mieć szansę w ogóle odzyskania tego. I też prawnik musi jeździć po Niemczech, bo są sądy właściwe zawsze według, według siedziby klienta.
Okej.
Więc też nie jest tak łatwo. No albo, albo ty sobie jeździsz po Niemczech, nie? Z tłumaczem. Rachunki za maty i narożniki.
Mhm.
To chyba sprawa dość znana. Zdarza się.
No, że trzeba dokupić coś.
Okej. Jeśli, jeśli trzeba dokupić, bo nie masz, okej, zdarza się, tak? To się niszczy, gdzieś to trzeba kupić, czasami kierowca nie zadba, okej, no to, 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 to jeszcze rozumiem. Ale problem pojawia się w rachunkach za maty i narożniki, których nikt, nikt nigdy nie pobrał.
Mhm.
Fracht za pięćset euro, dostajesz znowu czterysta, rachunek sto euro za maty i narożniki. Dlaczego? Przecież tu, tutaj w ogóle był, był jakiś tam towar, do którego tego nie trzeba. No więc piszesz pismo, znowu tłumacz, pięćdziesiąt złotych, mała kwota, ale grosz do grosza. Piszesz pismo, że przecież tutaj nie ma żadnego dowodu, tak? Kierowca niczego nie podpisywał, skąd to w ogóle jest? No jesteś wkurzony, no bo ktoś cię próbuje po prostu wydymać, oskarżyć o coś, czego nie zrobiłeś, czego twój kierowca w ogóle nie wziął, nie ma tego. No i dostajesz pismo ładne od klienta, tym razem się trochę zainteresował i odpisał ci, że tutaj jest według systemu, który pokazuje, że kierowca pobrał. No i walcz z tym. Pojedziesz tam do firmy i pokażą ci ten sam wydruk i powiedzą, że jest napisane, to pobrał. Jest taki fajny cytat z Misia, jak ten główny bohater nie dostał swojej kurtki w szatni, swojego płaszcza. I ten szatniarz mówi do niego, nie mamy pańskiego płaszcza i co pan nam zrobi? Ten motyw mi się, mi się cały czas pojawia, kiedy e, widzę i kiedy przyglądam się znowu tym wszystkim sytuacjom, które jeszcze pamiętam, e, e, jak to wyglądało. No i w każdej, w każdej z tych sytuacji do, dokładnie czułem się tak samo jak ten bohater z tego filmu. Po prostu e, oszukany bez wyjaśnienia. Też ja jestem człowiekiem, który dość mocno jest zaangażowany w firmę i e, nie było to dla mnie łatwe, bo jakby czułem, że interes firmy jest jakoś tam zgodny z moim interesem i ciężko było mi często przełknąć takie, takie rzeczy po prostu, no bo, no bo czułem to, że po prostu ktoś mnie tutaj próbuje oszukać. Gdybyśmy mieli, może nie wiem, gdybyśmy mieli możliwości jakoś rozbudowania działu prawnego, ale to właściwie tylko największe firmy mogą sobie pozwolić na stałą współpracę z prawnikiem, na odbijanie takich rzeczy, to możliwe, że wielu z tych rzeczy dałoby się uniknąć, ale, ale przy małych i średnich firmach to jest właściwie nie do zrobienia. Po prostu koszty są za duże. I musisz nawiązywać jakieś tam mocne relacje, musisz mocno negocjować z firmami, które się tym, się tym zajmują. A i tak wiele firm windykacyjnych, też właśnie często firmy transportowe chcą zatrudniać firmy windykacyjne, tak? Które im będą ściągać. Ale firma windykacyjna, jak zobaczy rachunek za palety, to im się też zakręci w głowie i zobaczą to konto na trzy strony i powiedzą nie, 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 no tu jest jakiś spór, my tego nie bierzemy, tak? Wy nie macie racji, bo to jest rachunek. Także to musi być prawnik, który, który faktycznie siedzi w temacie A tacy się cenią. I, cen, i cenią się bardziej niż, niż pięćset euro, które mamy tutaj do wygrania. Teraz ci powiem.